Pokazali ścieżki, ale ja nie chcę iść tędy. Jednak ulegam, chociaż nad tym już zęby. Nie wiem, czy druga, czy trzecia noc bez snu, rozwijam swoje talenty. Tylko nie sypię już nic, wszystko by zobaczyć szczyt. Pokazali ścieżki, ale ja nie chcę iść tędy. Jednak ulegam, chociaż nad tym już zęby. Nie wiem, czy druga, czy trzecia noc bez snu, rozwijam swoje talenty.
5, 5,
Tylko nie sypię już nic, wszystko by zobaczyć szczyt.
Baby, pokaż, na ile cię stać. No bo każda chciałaby mieć diamenty, a kasy nie mogę dać. Co się do... Robiłem sekrety, tylko by mieć nad głową dach. Więc opada dach, gdy naciskam przycisk. Lubię się chwalić, od kiedy mam szmat.
5,
Podjeżdżam benzem na blat, gdzie brakowało ambicji. Tyle, ile mam koni mechanicznych, to tyle ranków choć bliskich. Stosuję nowych ziomali, trafiały się dziwki, trafiały się pisy. Mój bani już jest niższy. Jak mi nie wierzysz, to popatrz na rap karierę. Kiedyś byłem oszukany, brakowało szmatu, ale nigdy odwagi. Mam też szmat, bo go robiłem latami, a więc latami to gadasz, jestem twardy jak paladyn. Yeah, yeah, yeah.
5, 5, 5,
Pokazali ścieżki, ale ja nie chcę iść tędy. Jednak ulegam, chociaż nad tym już zęby. Nie wiem, czy druga, czy trzecia noc bez snu, rozwijam swoje talenty. Tylko nie sypię już nic, wszystko by zobaczyć szczyt. Pokazali ścieżki, ale ja nie chcę iść tędy. Jednak ulegam, chociaż nad tym już zęby. Nie wiem, czy druga, czy trzecia noc bez snu, rozwijam swoje talenty.
5, 5.